Miejscu. Musimy mieć tutaj zgodę zarządcy drogi, bo to jest też droga powiatowa, więc leży w gestii powiatu decydowanie o tym, co na niej się będzie znajdowało. Natomiast o taką zgodę wystąpimy. Natomiast jeżeli chodzi o przebieg i podział zadań pomiędzy zarządcą drogi powiatowej a nadleśnictwem, które zarządza lasami państwowymi, jest czasami dosyć kwestią nie tak łatwą do ustalenia. Mieliśmy chociażby przypadek nie tak dawno w momencie, kiedy była nawałnica. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale kwestia usuwania drzew z dróg powiatowych, gminnych, gdzie była decyzja o tym, że mieszkańcy mogą zabierać, akurat nie dotyczyła obszaru lasu. Więc tutaj na pewno utrzymanie porządku na poboczach leży w gestii powiatu jako zarządcy drogi, natomiast już niekoniecznie, jeżeli dotyczy to przerostów drzew, gałęzi i to już będzie w gestii nadleśnictwa. Także tutaj też zwrócimy uwagę powiatowi na ten temat, już on już będzie musiał bezpośrednio z lasami państwowymi uzgodnić, kto te działania będzie musiał podjąć. Dziękuję, to wszystkie interpelacje.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu, wolne głosy i wnioski. Szanowni Państwo, zwracam się w tej chwili do Państwa radnych. Żołnierze Rezerwy Ligi Obrony Kraju organizują tradycyjny turniej strzelecki w okresie ferii. Odbędzie się on w tym roku 14 lutego w Zespole Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Starej Krobi. Rozpocznie się o godzinie 11:30. Wszystkich zapraszamy, ale tu już mamy wstępne zgłoszenia, ale mogą być i kolejne. Kolega Urbański, Gałęzewski, Olejniczak, Busz chcą reprezentować Radę Miejską. Jeżeli jeszcze ktoś by chciał uczestniczyć, to zapraszam. Uprzejmie proszę, kto z Państwa pragnie zabrać głos? Proszę bardzo, pan Łukasz pierwszy, przepraszam, panie Marianie.
Ja mogę panu Marianowi z racji tutaj młodszego wieku ustąpić. Czas leci, zgadza się. To ja krótko, panie przewodniczący, szanowni państwo. Chciałbym się tutaj odnieść troszeczkę do pytania pani Eli i tutaj odpowiedzi pana burmistrza w zakresie rewitalizacji rynku.
Ja uważam, że dobrym pomysłem, myślę, że nie jutro, nie pojutrze, tylko w niedalekiej przyszłości, byłoby po prostu wykorzystać tą uchwałę, którą podjęliśmy dzisiaj, czyli mówię o uchwale odnośnie zasad i trybu przeprowadzania konsultacji z mieszkańcami gminy Krobia, w tym jakże istotnym temacie. Część z nas też pamięta ostatnie też spotkanie z mieszkańcami tutaj, w większości tutaj rynku, też ich wątpliwości, które staramy się rozumieć i pamiętać o nich. I dobrze by było, żeby też, mówię, w niedalekiej przyszłości wykorzystać tą formułę konsultacji społecznych i ten temat od A do Z tutaj, powiem kolokwialnie, porządnie tutaj przerobić i wtedy po prostu byśmy też jako Rada Miejska mieli wspólnie wypracowane stanowisko w tym temacie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę pan Marian Sztuka.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, koleżanki i koledzy radni. Aha, czekaj, bo tutaj mamy coś jeszcze. Dobrze, dziękuję. Ja tak trochę nietypowo, czytając Życie Gostynia, czytając Panoramę Leszczyńską, dowiedziałem się, że w Puliszkach pani weterynarz wykryła nielegalną ubojnię, czy działalność tam u jakiegoś pana rzeźnika. Zbulwersowała mnie tylko jedna rzecz, że kontrola, którą przeprowadzono, stwierdzono, ja stwierdzam, że ten pan prowadził działalność gospodarczą i miał zgłoszone, a poza tym, co dalej robił, to mnie nie interesuje. W każdym razie mnie interesuje jedno, że pani weterynarz jednym ruchem ręki potrafiła zlikwidować 300 kg wyrobów i oddać to do Bakutilu. Zobaczcie Państwo, dzisiaj robimy uchwały dla ludzi, gdzie jest bieda. Czy to nie szło zrobić, sprawdzić, czy to mięso jest zepsute? Ma pani na pewno swoich pracowników, zbadać to i dać do, no, czy do ośrodka, czy jest przy kinie jest bank żywnościowy. I ci ludzie byli zadowoleni na pewno z tego, a ja czuję, że w tej rzeźni porządek zawsze był, bo tam byłem, porządek zawsze był. Ale w ten sposób zrobić, żeby w takiej biedzie, w dzisiejszych czasach wyrzucić do Bakutilu 300 kg, to jest tragedia. To jest naprawdę bezczelność ostatniego stopnia. Nie widzę tutaj po prostu dobrej nadziei, żeby pomóc tym ludziom, którzy mają naprawdę biedę. Nie interesuje mnie gościu, który czy tam coś dalej produkował, czy tam nielegalnie sprzedawał. To jest jego sprawa, od tego są inne władze, które mogą się tym zainteresować. Ale tutaj, żeby nie sprawdzić mięsa wędliny w dzisiejszych czasach, kiedy w tej chwili jest mróz, nie mówiłbym to w lipcu, czy co to szybko się rozkłada, ale w dzisiejszych czasach zamknąć to i wywalić to naprawdę bulwersuje mnie ta sprawa. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa? Proszę bardzo, Pan Burmistrz.
Może jeszcze pan burmistrz ustosunkować też do tego.
To znaczy ja nie chciałem ustosunkować się z perspektywy i organu, który mi nie podlega, także mi nawet trudno się ustosunkowywać do, czy zabierać głos w imieniu powiatowego inspektora weterynarii czy sanepidu. Natomiast chciałem tylko powiedzieć, że dla mnie jakby tutaj to zbulwersowanie jest jak najbardziej zrozumiałe, tak? Biorąc pod uwagę to, że na świecie wiele milionów ludzi głoduje, kwestia marnowania żywności, nie tylko w tym przypadku, bo gdyby tak rzeczywiście zanalizować ilość produktów żywnościowych, które na świecie, czy w takim naszym kraju, czy w naszych domach jest marnowana, to pewnie jest tego bardzo, bardzo dużo. Tym bardziej, no, rzeczywiście niezrozumiałe są czasami tego typu decyzje czy sytuacje, kiedy z przyczyn formalnych, proceduralnych, no gdzieś no, przy okazji można powiedzieć, że czy nawet nie przy okazji, w wyniku tych działań dochodzi do takiego marnotrawstwa.
Tylko to właśnie te proceduralne sprawy, bo inne tyle ludzi się zaopatrywało tam i ja też wielokrotnie tam byłem i nigdy nie słyszałem, żeby ktokolwiek zachorował albo cokolwiek tam się działo, więc to rzeczywiście, że przepis przepisem i ktoś się wykorzystuje, no to może trzeba było upomnieć, bo jeżeli słyszę, że prowadził kasę fiskalną, podatki odprowadzał, tu zgłoszenia jakieś były, no jedynie to, że nie mógł prowadzić uboju i sprzedaży, jak słyszę, no ale no rzeczywiście jest to tak troszeczkę zdumiewające, no jeżeli tak prawo ma działać, no nie trzeba było jakby ostrzec, że no nie wolno, czy nie można, czy coś, a nie, że dochodzi do tej sytuacji, o której mówi tu radny Marian, że tyle wyrobów się no, tak łatwo marnuje, wyrzuca. No to jest takie trochę zadziwiające. W odczuciu mam podobne odczucie, że tutaj ktoś przedobrzył.
Ja tylko, panie przewodniczący, chciałem dołożyć jedno takie słowo. Ile ludzi musiało na tym robić, żeby wyprodukować tyle kilogramów mięsa? Ile ten człowiek musiał tego przerobić? A ktoś jednym ruchem ręki zwalił to do Bakutilo. Naprawdę mnie to dziwi. Naprawdę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są zgłoszenia? Może ktoś z sali? Nie ma. Wobec tego wypada mi podziękować tradycyjnie wszystkim osobom, które przygotowywały projekty uchwał, pracowały, spotykały się, wszystkie posiedzenia czy Komisji Oświaty, Komisji Budżetowej, które wypracowały opinie. Dziękuję panu dyrektorowi za udostępnienie sali. Dziękuję wszystkim państwu za obecność. Zamykam 43. sesję Rady Miejskiej w Krobi. Dziękuję. Dobranoc.